O nie. Krystian, mamy problem!
O, o.
Mamy problem.
Duży problem. Czemu on mówi po japońsku? <laughs> Co jest?
Słuchaj, chyba nie jest dobrze.
O! Egzekucja jutro?
I jak to?
Eee, eee, ja nie chcę. Nie chciałbym bardzo. O, o.
Mm, widzę swoje bardzo szerokie ramię.
Tak. Zero wychodzenia. Albo... U... Cześć, Ola!
Jezu, jak ty wyglądasz, ale ja chyba tak samo wyglądam.
<laughs> Ty jesteś łysa.
<laughs> Ty też.
<laughs>
Dobra, idziemy, Krystian. Hmm. Musimy co zrobić? <gasps> Musi... Nie, Krystian!
No musimy to.
Teraz ja.
Teraz ty.
Teraz ja. No, Krystian, ja miałam!
Żartowałem.
No, Krystian!
O!
Koniec. Dobra, musimy wyjść stąd. Jak się wychodzi z celi? A!
Nie, nie wiem, tu. O, o!
Chodź. Musimy ich przejrzeć.
Ola.
Chodź, Krystian! Szybko!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No! Możesz się cofnąć do kibla.
A, tu. No.
Chodź.
Czemu to jest otwarte, co?
Nie wiem. Dobra, musimy ich zbierać.
O Boże, musimy...
To są nasze Pokemony. O, tutaj jest generator, gdzie ja jestem.
Dobra, tu.
A, jest podpisane w sumie, dobra.
Dobra, jest generator. A gdzie jest strażnik, Ola?
Mm, nie wiem, ale tu leży jedna osoba, a ja pójdę do tej drugiej.
Ja tego wezmę.
Lunchroom? To aż tu po żarcie będziemy musieli iść?
On chyba tu jest office, Ola.
Tak, bo tam śpi.
O kurde, a możemy już jedzenie wziąć?
Nie, jeszcze nie możemy. Musimy teraz się cofnąć. Musimy wziąć dokumenty do biura.
Dokumenty?
Tak.
Co?
Patrz, tutaj wszędzie leżą! Wow!
Idę, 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 idę.
Wszystkie zabiorę. Wszystkie za... Nie mogę. Mogę mieć dwa naraz.
Ja też. I gdzie je?
No.
Office. Dobra, tu, po lewej.
Tu, tu jest office, nie?
Ta.
Eee, hej.
U.
Proszę. Dobra. Czy ty tam te...
A, to jest...
Nie, dobra, już myślałam, że tam przejście będzie.
Dobra, ja pójdę, Ola, ja zaniosę ostatnie.
A, bo są ostatnie dwa. Dobra.
Ostatnie dwa są, tak.
To ja idę na zewnątrz. Jednak nie idę na zewnątrz. Krystian, boję się trochę.
Ty? To ja będę obok niego podkładał dokumenty i nagle uciekał. To wiesz, to, to wydaje mi się, że jestem w trochę gorszej pozycji.
Dobra, co teraz będzie?
Przeżyj.
A. A dobra, generator.
O, generator.
Okej, dobra. Zrobię, zrobię. Refill. <gasps> Jaka straszna lalka tu siedzi. U, aż ciar dostałam. Gdzie się napić wody?
Fajna lalka.
Wody na dole u nas w celi.
Tak? Wodę mamy w, ce- z kibelka?
Yy, prawie.
A jaki kubek?
Mm.
Aha, to są kubki.
Dobra.
<laughs> Nie widziałem.
Teraz musimy w kafeterii zjeść.
Ej, szybko się wodę robi.
Ścieki.
No, ścieki, co teraz?
Nie idziemy tam, musimy iść do góry, musimy coś zjeść.
A, musimy iść zjeść coś.
Boję się tego policjanta, ty?
<laughs> Ja się boję twojej łysiny.
No przestań!
Przestań!
Jak możesz komentować moją łysinę? Dobra.
Burger.
Zjadłam burgera.
Nowy burger.
I teraz będziemy uciekać, co? Dobra, idziemy spać.
Go to sleep. A wziąłeś zapasowego burgera?
Dobra. Haha!
Wiadomo. <laughs>
Wiadomo. No poczekaj na mnie, co ty taki szybki jesteś?
No bo ja zasuwam.
Dobra, moje łóżko. Idę spać.
Ja leżę bez głowy.
Um, ja też. <laughs> Nie przejmuj się tym. Czy możemy już... Aha, dobra. Teraz musimy przeżyć. A możemy się schować po prostu, wiesz, tu?
O.
O Boże, to było straszne.
O.
<laughs> Dobra, wiemy, wiemy!
Jeśli nie śpisz, policja złapie. Jeśli nie pijesz, umrzesz. Nie jesz. Czasami musisz kupę.
Umrzesz. <gasps> No, przecież kibel masz w celi!
Gdzie? A.
Jak szybko spadają te rzeczy!
A. Uuu.
Śpię, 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 śpię.
Ja też jestem śpiący. Spanko dobre, tak, super, ale się dobrze śpi.
Gdzie ty niby śpisz? Gdzie ty niby śpisz?
Na górze.
Na, nade mną?
Tak.
O. No idzie?
On chyba się zbagował.
Nie, on idzie, on na pewno idzie.
O, jest.
Przyszedł, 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 sprawdza. Jakiego kija ma w ręce w ogóle?
Jakiego?
Strasznego.
Myślisz, że można szybciej zejść?
Tak. Okej. Okay. E, żyjemy.
Hmm.
Mi się chce piciu, więc ja wezmę piciu.
Poszedł sobie.
Teraz piciu, dobra. Ej, mógłbyś się przesunąć.
Mógłbym.
Zjem burgera.
Co teraz, Ola?
Teraz idę zobaczyć, ale nie ma na generatorze napisane ile jest.
Find the toilet or die. O, eksplozja smaków.
O, Krystian. Czy ty chyba wybuchasz?
O, nie, spokojnie, zrobiłem szybką kubkę.
Dobra. Mam zapasowego burgera.
Tak?
Ja się nie boję. O dobra, przetrwaliśmy jedną godzinę.
No nie jest napisane, ile paliwa.
O!
O!
Dobra, dobra!
Pu, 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 pu.
Biegnę, biegnę do łóżka! Śpię!
Siema. On chyba powoli idzie.
Dobrze, to bardzo dobrze, bo ja potrzebuję akurat, wiesz... Oksygen nam się kończy w ogóle! Dobra, chyba trzeba generator zrobić jednak, wiesz? Jak on pójdzie.
Myślisz, że już?
No, no, bo już mam mniej niż pół.
No ja też mniej niż pół.
Czemu w ogóle na, na thirst, czyli że jesteśmy spragnieni, jest ikonka jajka?
Nie wiem.
Okej. Dawaj, picie.
Poszedł.
O! Dobra, dobra, nieważne. Przestraszyłam się napisu, nadal myślałam, że muszę kupę, Jezu.
Przestraszyłam się, że muszę kupę. Aha. Zrozumiałem.
Oh. Nigdy tak nie miałeś?
<laughs> Przestraszyłam się, że muszę kupę.
<laughs> Nie miałeś tak nigdy!
Nice. Nie zdarzyło mi się jeszcze, Olu.
No suń się, mnie przesuwasz po tym, po...
Zdarza się.
W tym, no. No wiesz.
No, po czym?
No, zapomniałam, jak to się nazywa.
Ola?
<laughs> Tak?
Pryknąłem sobie.
A!
O.
Ja jestem obok! O nie, o nie, o nie. O, o nie, o nie, o nie, o nie.
Eee.
Ja jestem obok. On idzie, on idzie za mną! O mój Boże, mój Boże, słyszę go, o mój Boże. A!
Cześć, Ola!
Szybko, szybko. No, o, dobra, uff.
Chyba jest za tobą, wiesz?
O matko, słyszałam go za mną!
No jest za tobą.
Dosłownie, dosłownie był za mną, ale na szczęście...
Prawie. Tak dwanaście minut za tobą.
Dobra, bo on pączki jeszcze po drodze musiał wziąć.
On tak idzie i...
<laughs>
Ara, tutaj klepa Minecraft.
Dobra, muszę pić.
Poszedł.
Poszedł! Ej, a może w międzyczasie pójdziemy tam do kanałów, uciekniemy, co?
Myślisz, że się da?
Biorę gaz, mogę napełnić, myślisz?
E, możesz, myślę.
Dobra, napełniam, uwaga.
Siup, całe.
Napełniony. Dobra, to ja idę kopać ym, dziurę w kanałach.
Koza. Rów. Ja zaraz będę zapełniał.
Mmm, jak to przyjemnie i w ogóle.
Co się dzieje?
O!
Mm.
O! Krystian, pomóż mi, jestem za kratami! <laughs> No przestań, ja jeszcze nie musiałam kupę w ogóle.
Smelly poop.
O! O, Krystian, Krystian.
To, to, chyba, to chyba nie tu jest wejście, Ola.
No jak to? No tam też jest.
Bu.
No przestań! Ale cię slapnę zaraz. O. Musiałeś kupę naprawdę. Krystian? <gasps> Ja muszę! Wpuść mnie! O!
O!
O matko.
O!
Ale ja potrzebowałam tą kupę zrobić. <laughs>
Ale poszło, Ola, grubo, grubo.
To było bardzo straszne. Myślałam, że nie zdążę.
Szczególnie, że stałaś obok.
Napiłam się leżąc.
Tak? Ja zapalam latarkę leżąc.
O, latarka na suficie. Fajnie.
O, o, muszę znaleźć toaletę, Ola.
A czemu ja mam właśnie toaletę jeszcze na czerwono poświetloną?
O, o.
Jakbym musiała.
Mam napisane tak. The police is coming, sleep or die. I na dole find a toilet or die.
<laughs> Wybieraj.
O, o. O, mam nadzieję, że nie słyszał.
O. Dobra, teraz ja.
Idę po jedzenie.
Ja też muszę, ja też muszę. Dobra, biegnę, biegnę za tobą. Jest trzecia. Co ty zrobiłeś?
Trzecia. Kupę.
E, idąc?
<laughs> Tak.
Okej. No, Krystian!
Co?
Prawie wszystkie burgery mi zabrałeś.
Nieprawda, przygotują nowe.
<gasps> O nie! O nie, muszę kupę, muszę kupę, muszę kupę!
O nie.
O! Jak ten pasek leci szybko! O mój Boże, nie zdążę!
Siup.
Krystian, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Zdążę!
Zdążysz. O, ale o jest jaki grzmot, Ola.
O! O! Dobra, zdążę się jeszcze napić. Jest idealnie. Czemu nie mogę? O, dobra. Jest idealnie.
<laughs> Perfekcyjnie.
Ale jest czwarta już.
No, a jego, jego to nie dziwi, że to jest jasno? I my śpimy, jak jest jasno?
Nie. Mm. Ja mam opaskę taką na oczy, nic nie, nie widzę, nie wiem, o co ci chodzi.
Mm. O! Tak, klepie biedę.
Ej, a może...
Dobra, poszedł.
A może zabierzmy mu tego kija?
O nie! O.
<laughs> Czy...
Dobra, jeszcze raz dla pewności.
Czyli mi się podświetla, jak ty też musisz, okej.
O.
<laughs> Okay. Dobra, bierzemy wodę.
Idę po jedzenie.
Ja też potrzebuję.
To jest czwarta. Nie wiem, czy nam paliwa starczy, Ola.
Mm. Starczy nam.
Tu, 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 tu.
Jest bardzo dobrze. A, a coś by się stało, jakbyśmy weszli do office'a? Dobra, już myślałam, że mi zabrałeś. O, przesunąłeś mnie! Dzięki, dam ci pusta teraz.
Pusta?
<laughs> No, trochę szybciej szedłeś, nie?
Kapusta. Nie, jeszcze możemy poczekać z paliwem. Teraz mnie zablokowałaś.
Nie wiem, o co ci chodzi w ogóle. Mm-mm.
Hmm.
Dzień dobry.
Nikogo innego nie ma, Ola, w celach.
No bo tylko my jesteśmy tak niedobrzy. O nie, muszę kupę. Muszę kupę.
<laughs> A słyszałem to takie...
O, dobra.
Ola, szybko!
Muszę spać!
Dobra, już. Ja musiałem kupę i spać.
<laughs> No ja też. <laughs> Ale z nas bliźniaczki.
A. Ojej. No.
Piąta już! Jeszcze jedna.
Szkoda, że nie ma dwóch toalet.
Musimy się dzielić. Ale najpierw...
Zawsze możemy skoczyć i zrobić do ścieków we dwójkę.
Najpierw wolałabym ja pójść się załatwić, bo ja bym nie chciała po tobie. O nie!
O, tak nas.
Generator!
Biegnę.
Ła, ale mnie, ale mnie popchnąłeś, że szybko biegłam.
O, ja też. Dobra, biorę.
Ja biorę! Ja na pe...
No zupełnie.
A, no myślałam, że ty uzupełniasz.
Dobrze.
Uzupełniłam. Idę po burgera.
Jest piąta. Myślę, że już nie będę potrzebował jedzenia.
A ja w razie co wezmę, ale wydaje mi się, że raczej to wygraliśmy.
Raczej?
Tak.
Raczej nie inaczej.
Też tak myślę. Poczekaj, jeszcze piciu potrzebuję. I to co, przed ucieczką z paki jeszcze raz pokupię?
No wiadomo.
<laughs> Dawaj.
Kupa, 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 kupa.
Ale super, teraz ja.
O.
O!
O, twój to taki soczysty.
<laughs> Przepraszam! Sama się nie spodziewałam tego. O Jezu!
O.
<laughs> Miałeś na...
Idealnie usiadłem i od razu pokazywało.
<laughs> Widziałam! To akurat musiałeś iść. Teraz ja. O, dobra. Czemu ja w ogóle mam niebieskie nogi? O co chodzi?
Jak niebieskie nogi.
No niebieskie.
To twoje skarpety są.
Nie, ja skarpetę mam różową i niebieską.
Nie.
Tak.
Szósta.
Szósta! Co teraz?
Chcesz trochę gazu?
A chcesz burgera? Karmisz mnie paliwem?
Pij paliwo.